Siemaneczko, tak jak obiecałem, jesteśmy ponownie kilka godzin później po otwarciu ostatniego, lecz parę dni później po dodaniu, żebyśmy zobaczyli, jak to jest, póki nie jest to wszystko znerfione. Słuchajcie, udało nam się kupić troszeczkę tych skrzynek, mamy ich dokładnie 125, otworzymy partiami po 25 sztuk. Ostatnio zarobiliśmy grubo ponad 100 milionów, zobaczymy teraz. Ich wartość to jest ponad 80 milionów, myślę, że ja dałem na poziomie 70, 75, bo kupowałem poniżej rapu. Dało się bez problemu. Większość rzeczy mi się udało sprzedać. Jednego runę pickaxe'a sobie zostawiłem. Dwa emeraldy jeszcze się nie sprzedały, nie miałem już teraz czasu. Dwa jajeczka mi poszły prawie że po rapie. Godpotki jeszcze nie poszły, także słuchajcie, no jest mega OP, jest gigantyczny zysk. Moje huge powoli przybywają, jest ich coraz, coraz więcej. Jestem naprawdę mega szczęśliwy, ich wartość też fajnie rośnie. Po 50 milionów nawet niektóre mają. Dobra, słuchajcie. Żeby ultra nie przedłużać, mamy 4 godpotki, mamy jedno huge jajko i mamy dwa emeraldowe pickaxe'y, więc o tym musimy pamiętać, no bo mam nadzieję, że coś z tych rzeczy właśnie nam poleci. Otwieram dzisiaj szybko po to, żeby, słuchajcie, otwieram dzisiaj szybko po to, żeby jeszcze szybko, jak nam coś poleci, szybko to sprzedać, bo te kilofy na pewno będą szły mega, mega w dół, bo one już idą ostro w dół, więc szybko otwieram, póki nie są znerfione, szybko otwieram, póki da się na tym jeszcze zarobić. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jeżeli to jeszcze jest warte, to róbcie to samo, bo naprawdę jest tego hajs, zaraz zobaczymy. Około 70 paru milionów włożone, nawet minimalnie poszły teraz skrzynki w górę. Dobra, 4 godpotki, jedno jajko i jeden runowy pickaxe. Otwieramy partiami po 25 sztuk. Pierwsza 25. Poleciały nam dwa obsidiany, 15 milionów. No, godpotek nie, jajka nie, dobra, nie jest tragicznie. Jest ok, jest ok, jesteśmy powiedzmy mniej więcej na 0. Druga 25. Leci nam jeden emerald i już jest trochę gorzej. Dobra, ale lecimy dalej. Lecimy wszystkie, myślę, że zaraz sobie zobaczymy, co z tego poleci. Nie patrzyłem w prawo, bo za dużo się tutaj kręciło. Poleciało nam 5 obsidianów, 3 emeraldy, jedno jajeczko, więc jest git. O, jajko w ogóle poszły 1,5 miliona w dół. 0 godpotek, więc już opening jest gorszy, już jest słabiej, ale patrząc na to 30 powiedzmy 7 milionów, 38 to jest 75, tu 3 sztuki, to jest 81 i tu mamy 6 milionów, 87, no to tak jesteśmy bardzo na poziomie zera. Oczywiście mamy dużo scrolli dzięki temu, mamy dużo boostów też oczywiście dzięki temu. Otworzymy sobie, słuchajcie, 135 tych skrzynek, zobaczymy sobie, czy nam tutaj coś z nich ciekawego poleci. Widzę, że poszła godpotka w ogóle z tej skrzyneczki. One były około 6M warte, jedna 4,4 miliony nam się zwróciła i nam dostaliśmy, słuchajcie, 3 skrzynki po 650k, więc jest spoko, jest fajnie. No myślę, że nawet ten opening był już całkiem dobry. Dobra, polecimy sobie raz, mamy dwa Celestiale. Polecimy sobie pojedynczo, mamy znowu dwa Celestiale i trzeci raz mamy jednego Celestiala, więc już teraz było dużo, dużo słabiej. Mamy prawie 100 legendarnych, jak już otwieramy, to otwieramy sobie dosłownie wszystko, zobaczymy, co nam tutaj poleci. Lecą nam coraz to słabsze oczywiście, otwieramy sobie kolejną setkę, raz, dwa, trzy, cztery, tutaj już szybko, pojedynczo, jedną legendarną. Mamy 100 epickich, oczywiście ze 100 epickich robi nam się kolejnych 50 zwykłych, więc tak to mniej więcej wygląda, że coś tam z tych mniejszych skrzynek coś tam tutaj uda się zrobić, ale te scrolle mi się na pewno przydadzą, bo ja tutaj sobie cały czas kopię, więc będziemy szybciej, mocniej kopać i więcej wydobywać, więc wszystkie scrolle sobie odpalamy, dzięki temu mamy no na jeden dzień dwa z nich i mamy tutaj jeszcze tych dużo. Otworzymy sobie coś ciekawości. Z jednej, słuchajcie, 50 leci nam około 150 scrolli, więc nie jest źle. Tutaj te z potkami to sobie gdzieś tam na spokojnie otworzymy, możemy sobie szybko otworzyć to, zobaczymy, ile nam z tych jeszcze wyjdzie. Tak to mniej więcej wygląda, że jesteśmy pi razy drzwi teraz na zero z małym plusikiem, więc myślę, że sobie już odpuszczę to, bo nie chcę się tych skrzynek biegać. Te skrzynki na pewno stanieją, więc wtedy jeszcze sobie zrobimy opening na pewno, ale te kilofy też pójdą ostro w dół. Dobra, mamy to wszystko, odpalam sobie to, bo to, słuchajcie, jakiejś tam ogromnej wartości nie ma, po kilkanaście, kilkadziesiąt k, więc to nam dużo nie robi, a trochę nam się tutaj czasowo to odpali. Idę sobie sprzedać te kilofy, póki są coś warte, spróbuję sprzedać te jajka. Hype Eggi może też, zobaczymy, ile nam tutaj gemów się zwróci. Potem będziemy myśleć, słuchajcie, co dalej. Także tak jak widzicie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, drugi opening jest za nami. Z minimalnym, myślę, plusem, ale nie takim jak ostatnio, ale jeszcze sobie na pewno jakiś opening zrobimy. Jak coś, to do następnego, dzięki bardzo i cześć.